Hańba domowa. 80% ludności Polin to skończeni debile, którzy do władzy wybierają tchórzy z pisuaru śmierdzącego. Byle niewolniczkom się socjal zgadzał, był grill i disco polo. Mamy 5 lat na wyłonienie porządnego kandydata na prezydenta.
Nienawiść w Polsce, nienawiść prezentowana przez Prawo i Sprawiedliwość, a także popleczników Prawa i Sprawiedliwości, a niewątpliwie takim poplecznikiem Prawa i Sprawiedliwości jest pan Andrzej Duda, zyskuje w Polsce coraz większe zainteresowanie i aprobatę społeczną. Nie można się dziwić, przez ostatnich 30 lat ludzie żyli w skrajnym ubóstwie. To wszystko, co zrobił Leszek Balcerowicz i kolejne rządy, doprowadziło ludzi do ubóstwa. Tylko Andrzej Duda i ekipa Prawa i Sprawiedliwości na nowo niczym Edward Gierek rozdała ludziom pieniądze. Ludzie biedni, ludzie chorzy, ludzie, którzy w życiu nie widzieli morza, zakochali się na tyle w 500 zł, że postanowili za 500 zł oddać skórę i dalej popierać wszystko to, co Polskę wyniszcza, co prowadzi Polskę do nieuchronnej katastrofy, nie tylko ekonomicznej, nie tylko politycznej, ale nade wszystko społecznej, proszę Państwa.
Przekonacie się w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach, co będzie, że Polska będzie, nasz kraj, nasza ojczyzna będzie polem wielkiego eksperymentu związanego z wprowadzeniem totalnej inwigilacji, totalnego terroru poprzez właśnie szczepienia, poprzez wszczepianie nanochipów, poprzez totalną kontrolę przez to, poprzez tak samo wprowadzanie i używanie sieci 5G i innych technologii związanych ze zniewoleniem. I do tego był potrzebny właśnie też podpis prezydencki prezydenta z tej samej
Że obóz, który ma pełnię władzy, będzie ponosił pełną odpowiedzialność za stan gospodarczy naszej Polski. A ten stan gospodarczy zaczniemy odczuwać w październiku bieżącego roku, kiedy inflacja sięgnie kilkudziesięciu procent i kiedy rozpoczną się, proszę Państwa, spektakularne upadłości wielkich podmiotów gospodarczych. To wszystko przed nami. Tak jak 5 lat zapowiadałem Państwu, że Platforma tak nie zrobiła z Polakami, jak zrobi to PiS, dziś stało się faktem. A dzisiaj w tym wymiarze 13 lipca 2020 roku stało się to takim faktem dokonanym w 100%. Naród polski przez wiele lat ciemiężony przez Rosjan, później przez komunistów naszych, wewnętrznych, polskich. Naród polski głodny, naród polski, który nie widział morza czy gór na oczy, niestety i nie można się dziwić, podjął decyzję o tym, że za 500 złotych pozwoli demontować Polskę.
Wydaje mi się, że na Dudę, zresztą to jest udokumentowane, możecie sprawdzić w tych statystykach, na Dudę głosują ludzie, tak mi się wydaje, którzy nie mają dużych horyzontów, którzy są mało oczytani. Ja nie chcę nikogo obrazić, absolutnie nie. To jest większość, bo są też wśród wyborców Andrzeja Dudy osoby bardzo oczytane. Ale ja mówię teraz generalnie, zobaczcie, im większe miasto, im ludzie więcej widzą, im ludzie więcej przebywają z innymi, otwierają się na inne kraje, na podróże, na na spotkania z ludźmi, tym poparcie dla Dudy maleje, topnieje. Jego siłą i jego największą bronią jest osoba już starsza, osoba, która jest zamknięta na wszystko, która jedynie czerpie wiedzę z telewizji, z TVP w tym przypadku. To jest niepokojące. Niepokojące głównie dla nich, bo ci ludzie będą coraz starsi, ich będą zastępować inni. To jest szansa dla nas wszystkich. Zobaczcie, jeśli 30 lat temu nie było tego wszystkiego, nie było internetu, teraz my mamy szansę, ludzie młodzi mają szansę dowiedzieć się o wielu rzeczach, na przykład z mojego kanału. Nasza mentalność jest już inna, my już poznajemy, my już potrafimy analizować, potrafimy porównywać jednych z drugimi. My czerpiemy wiedzę z internetu, ze źródeł niezależnych. Kiedyś tego nie było, o zgrozo, jak to było kiedyś? Zobaczcie, ludzie byli skazani naprawdę na radio, na telewizję i na gazetę. Nie śmieję się absolutnie z wyborców Andrzeja Dudy, ale jednak gdzieś jest tak, że na Andrzeja Dudę głównie głosują ludzie z małych mieścinek, ludzie, którzy żyją we własnym świecie. Ludzie, którzy mało poznają świat. Tak jest, niestety, popatrzcie sobie w statystyki.
Z ambon, proszę Państwa, szerzono idiotyzmy, mówiąc, że oto niezagłosowanie na Andrzeja Dudę jest grzechem śmiertelnym, że niezagłosowanie na Andrzeja Dudę to wyklucza człowieka z kościoła. Niestety ludzie starsi, którzy całe życie nie mieli nic, a teraz na stare lata mają tylko wiarę w Boga i nadzieję na spokojną śmierć i zbawienie dusz, wierzą w to. Stąd tak wielki udział ludzi 60+ w wyborach i oddawanie głosu na Andrzeja Dudę. Są to ludzie, których nie jesteśmy w stanie zmienić. Ich już nic nie zmieni. Dla nich liczy się możliwość wykupienia leków, możliwość udania się do lekarza i ta 13. cudowna, jakże pisowa emerytura. Proszę Państwa, przed nami bardzo ciężki czas. Przed nami czas, jakiego nikt z Państwa się nie spodziewał. To będą 3 lata rządu Prawa i Sprawiedliwości na utopie i 5 lat prezydentury z długopisem w ręku i na taborecie o północy wystawionym przed Pałac Prezydencki.
Podczas tego głosowania, gdzie poszło awans aż 70%, legitymizować ten układ, o którym ja mówię, a który zobaczycie, co zrobi w najbliższym czasie. Ja zastanawiam się, czy ma jakikolwiek sens dalej, jakiekolwiek uświadamianie, jakiekolwiek próby tego, jakiekolwiek próby tego biernego oporu wobec tej sytuacji, która jest, skoro zduraczenie, ogłupienie Polaków, a w zasadzie już Poliniaków osiągnęło chyba najwyższy poziom.